Rynek Consumer Finance jest bardzo ściśle powiązany z sytuacją gospodarczą. Z tego też względu perspektywy rozwoju gospodarczego kraju są w obiekcie zainteresowań tego rynku. No i nasze badania, badania dotyczące prognoz makroekonomicznych Europejskiego Kongresu Finansowego jednoznacznie wskazują, że najbliższe lata to będzie okres spowolnienia gospodarczego. I branża też jest w jakiś stopniu na to przygotowana, bo badania dotyczące mapy zagrożeń dla rynku Consumer Finance wskazują jednoznacznie, że eksperci rynku Consumer Finance prawdopodobieństwo realizacji tego negatywnego scenariusza oceniają bardzo wysoko, także spodziewane jest to wolniejsze tempo wzrostu gospodarczego, a według prognoz E K F te, te, to tempo obniży się do poziomu dwa przecinek dziewięć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Rynek Consumer Finance, a zatem banki, firmy pożyczkowe i współpracujące z nimi firmy zawsze boją się regulacji. To jest podstawowe ryzyko. Banki to jest bardzo regulowana działalność i te ryzyko po prostu definiuje tak naprawdę i model biznesowy, i warunki e, osiąganej rentowności. Stąd te ryzyko regulacji jest ryzykiem, które mm, eksperci wskazują jako ryzyko o takiej największej sile e, rażenia, e, wpływu na rynek. Drugim takim zagrożeniem, które w tegorocznej edycji badania mapy zagrożeń dla rynku Consumer Finance się pojawiło, to spadek tak zwanych dochodów pozaodsetkowych. Dochody pozaodsetkowe to prowizje, prowizje i opłaty. I w związku z tak zwanym małym wyrokiem T S U E, który zobowiązał wszystkie instytucje finansowe do proporcjonalnego zwrotu kosztów kredytów i pożyczek w przypadku przedterminowej spłaty, no to rzeczywiście może oznaczać no, bardzo dużo, duży spadek tego typu dochodów, a, a w, w, konsekwencji, w konsekwencji również całej rentowności całego biznesu, co przy bardzo dużych wymogach regulacyjnych zmieniających model funkcjonowania może, może być trudne w kontekście kontynuacji dla niektórych podmiotów swojej działalności.